Dzień szósty.
Szósty. Dzisiaj mamy dzień restu. Baba poprosiła o dzień restu.
Nigdzie nie idziemy, tylko idziemy się powłóczyć gdzieś po okolicy.
I chłop się zgodził na to, bo mamy wakacje.
No.
Pójdziemy jedynie zobaczyć na widoki pod lodowiec. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tymczasem chcieliśmy wam pokazać taką kapliczkę, gdzie wczoraj zeszliśmy na spacerze. Ale tych kapliczek tu jest tyle, że ja już się w nich gubię. Ale jest tu fajny klimat w Manang. Także dzisiaj mamy po prostu Manango Day, nie?
Mango day, mango day.
Tak.
Szkoda, że mango nie mają.
O, way to Thorong La. Niedługo tu przyjdziemy, a tymczasem jeszcze trochę.
Idzie. No, niedługo tu pójdziemy do Thorong La.
O, tam widzicie lodowiec, Gangapurna Glacier i tam będziemy w tamtym kierunku się wybierać dzisiaj na mały taki trekking z 2 godzinki.
Idziemy na ten punkt widokowy, ale cały czas szwendamy się po mieście, po miasteczku, nie wiem, czy to tak można nazwać, nie? Ale powiedzmy, że to jest miasteczko. Tak, tak. To tu wszystko wygląda, same te kapliczki, te świątynie, te flagi. Bardzo fajnie to tu wygląda. No. No i idziemy pod tą, tam w kierunku tego lodowca na Gangapurnę. No i nie możemy znaleźć wyjścia z wioski, żeby trafić na odpowiednią ścieżkę. Szukamy i
No, ciekawe są to zapachy.
no.
Właśnie. No, mniej lub bardziej przyjemne oczywiście. Ale to jest taki pomieszany zapach tego palonego, nie wiem, jałowca czy tui. Trochę jakiś kupiaka. Za chwilę jakiś słodki zapach. Po prostu wszystko tutaj jest niesamowite. Dobra. Kręcimy tu. Piękny piesek. Piękny piesek. Zobacz, Adaśko.
Psy są tu niesamowite. Są tak wychillowane. W ogóle żadnego szczekania, wszystkie takie leżą, wyglądają, jakby były martwe. A wieczorem w nocy, nie?
No.
Co się dzieje? Budzą się i takie biegają sobie, takie statka. Nad ranem dzisiaj właśnie też takie statko biega.
Tutaj w dole widać, że ludzie zaczynają roboty w polach. Tu się chyba zaczyna się okres wysiewów, nie?
W takim sensie.
No.
Pokaż Adaś tak, Adaśko tam. Nie wiem, czy będzie stąd widać.
O.
Tam widzisz? Tam zobaczcie, trochę słychać, tak pan okrzykuje takie woły jakby, czy coś w tym stylu. Woły, jaki? Jak się budziłam około 6, to panowie startowali z tymi wołami i on normalnie orze pole. Możemy podejść tam bliżej, nie?
No, orze pole i ten.
Później.
I...
Jakami czy wołami?
No nie, no to są jaki, to są jaki.
Cholercia wie. Ale no, niesamowicie ciężka praca.
No i wczoraj, co żeśmy gadali z naszą panią, gospodynią, mówiła, że oni tu mieszkają cały rok, bo ja myślałem, że mieszkają tu tylko w sezonach turystycznych, a ona mówi, że mieszkają tu cały rok, no i trochę mówi, że jest trochę zaniepokojona, jak i miejscowi rolnicy są zaniepokojeni, bo była bardzo sucha ta zima, nie było nic śniegu tu i boją się, że susza będzie i no uprawy się boją. No ale widać, wszyscy ruszyli do wysiewów, do roboty. Także miejmy nadzieję, że plony im się tu udadzą.
Znaczy, gdzie jesteśmy, to wiemy. Ale co widzimy przed sobą? Tam widzicie glacjer, jak to się mówi po polsku?
No to jest no lodospad, taki lodowiec, nie?
Lodospad. Lodowiec, lodowiec.
No.
I ten biały, co wygląda jak Giewont, to jest Gangapurna. Tak nam to wychodzi z mapy. A ten czarny jest mało, jest niski, więc jest nienazwany jakoś tak szczególnie na naszej mapie. A tam dalej jest Annapurna trzecia. Tak.
Annapurna trzecia, tak.
Tak. A tam dalej jeszcze jest Annapurna czwarta.
No, a tam wcześniej widzieliśmy trójkę po drodze, nie?
Wcześniej widzieliśmy dwójkę, ta z tą twarzą, ale teraz już jest niewidoczna jakby z tej perspektywy.
Dwójkę? Aha, aha. No.
Czyli tyle. Idziemy sobie jeszcze popatrzeć z góry na Manang.
Czyli tyle.
Widzicie tu? Weszła z gołymi nogami tu na górę.
Barefoot style.
Tak.
Jeśli następnym razem zarobię na buty barefoot, to będę chodziła w butach barefoot. Ale póki co też jest okej. Może się tak nie błyszczą już moje paznokcie.
No.
O, się błyszczą.
No.
Przepięknie tu jest. Ciepła ziemia. Marzyłam o tym przez pół zimy.
Aha.
<laughs> Chodźcie, pokażę wam. Tutaj jest ruiny jakiejś starej świątyni.
Bardziej to przypomina jakieś chatki pasterzy.
Może chatki pasterzy. Było, że jakaś świątynia czy coś. Słychać helikopter? Już któryś raz lata w kierunku przełęczy. Nie wiadomo, czy to po prostu oblatuje, czy coś się wydarzyło. A tutaj jest taka ciekawa, ciekawa rzecz. No, robi wrażenie, cokolwiek to jest. Przepiękna Dolina Marsyangdi. Co, pozdrawiam Adaśko, nie? Pięknie tu jest. Jak będziecie mieć chwilę wolnego czasu, to wpadnijcie.
Tak, tak, tak. No i to by było na tyle, drodzy widzowie, z dzisiejszego dnia. Siedzimy se tu przy piecku.
Koniec Manango Day.
Koniec Manango Day. I ten, jutro co? Jutro ruszamy w kierunku Tilicho Lake, nie? Bo mieliśmy dziś, no,
Tak, Tilicho Base Camp. Mieliśmy to zrobić dziś, ale dobrze nam tu było, więc zostaliśmy dłużej.
zostaliśmy dłużej i no i pamiętajcie, żeby odwiedzić chatę Romankę. Sponsorem dzisiejszego odcinka była chata Romanka. Do usłyszenia, cześć.